Wiele osób y, widziałem, że pyta, co my widzimy przez te teleskopy. Y, Skoro kolega ma teleskop za dwadzieścia kafli, co ja widzę przez ten teleskop? Przecież obserwuję tam planety. Z oryginalnego języka planeta znaczy ciało wędrujące. Wędrująca gwiazda. Tu mam dosyć takie stare przedstawienie właśnie firmamentu, też płaskiej ziemi, wytłumaczenie też pewnych zjawisk, które się tworzą jak tęcza. I zauważ, że Słońce ma swoją ścieżkę wewnątrz firmamentu. Jak spojrzysz tutaj, no to ono tutaj idzie i ma jakby wewnątrz firmamentu swoją ścieżkę. To też nie jest do końca e, takie proste, jak się wydaje. Wytłumaczę to w innych filmach. Sam, samo zjawisko Słońca, które my widzimy, działa na zasadzie soczewki, ale o tym, tak jak wspomniałem w kolejnych filmach. Więc, co ludzie obserwują przez teleskopy, patrząc na planety? Jesteśmy pod kopułowym, przezroczystym firmamentem, który oddziela nas od wód wielkiej głębi. Żeby ci to zobrazować, podam tu przykład takiej grafiki. Oczywiście to jest jakaś fantastyka, ale mniej więcej odzwierciedla prawdę, ponieważ wyobraź sobie, że ten firmament oddziela nas od niezmierzonych wód wielkiej głębi. Tak naprawdę nie wiemy, co jest w tych wodach i być może przed czym chroni nas ten firmament tak naprawdę. A w wodach wielkiej głębi mogą być różne stworzenia, biblijne lewiatany bądź inne różne stworzenia, które niekoniecznie są dla nas, że tak powiem, sprzyjające. Ale ten firmament jest dosyć gruby i ma w sobie warstwy. I w tych warstwach poruszają się poszczególne ciała. Planet jest tylko kilka. Każda z nich ma swój pas w warstwach firmamentu. Widzisz tutaj kopułę? I tak Słońce, czy tam Jowisz, Saturn i tak dalej. Każda ma swój osobny pas w osobnej warstwie firmamentu. A że te warstwy są przezroczyste, no to możesz zaobserwować właśnie te ciała wędrujące w warstwach firmamentu. I co prawda nie wiemy, co jest w wodach wielkiej głębi, od których oddziela nas firmament. Tutaj masz firmament i widzisz te wody wielkiej głębi, ale wiemy, co jest ponad powierzchnią wód wielkiej głębi. Królestwo Boże, to co potocznie nazywamy niebem. I wiemy też, co jest w łonie ziemi, to co nazywamy piekłem. Zresztą większość kultur starożytnych o tym wiedziało. Tutaj masz te piekielne światy, tutaj poziomy nieba, a tu nasz okręg. Tak to wygląda.